Buduj razem z nami Radio Warszawa. Złóż deklarację honorowego abonamentu poprzez stronę www.banksłuchaczy.pl.
Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM. Księga.
Adwentowo w audycji Księga witają Państwa i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Jesteśmy właśnie w czasie Adwentu. Czy mamy być, proszę księdza, jakoś bardziej poważni? Czy mamy być troszkę smutni, jak w Wielkim Poście? Czy mamy z kolei się cieszyć? Co mamy robić?
Mamy wyciszyć, zgasić trochę świateł. Zgasić trochę świateł, żeby zobaczyć to jedno światełko, które przychodzi bardzo subtelnie do nas, ale realnie. Więc odłożyć może pewne zamiary, że sobie cały serial obejrzę z DVD, że tam gdzieś będę w tym momencie ostry remont przeprowadzał. Oczywiście można, to nie jest grzech, ale jeśli można ominąć, to ten czas dać na wyciszenie, żeby usłyszeć inne głosy, dać na zgaszenie świateł, żeby zobaczyć inne światło. I to napawa fascynacją, napawa pewnym lękiem, obawą, co ja tam znajdę w sobie i w innych, ale też jest i fascynacja ciekawa, jak zejdę do tej groty swojego serca, kogo tam znajdę.
A jak mamy schodzić do groty swojego serca? Gdzie drabinkę przestawić?
O roraty, o jakieś postanowienie adwentowe, że będę mniej słuchał, czy siedział przy komputerze, o jakąś rozmowę, może taką z żoną, mężem, z dziećmi adwentową.
Mhm.
Czy my rzeczywiście czekamy na Pana Jezusa, czy czekamy na nowy model Toshiby? No tak, tradycja Kościoła tutaj wiele daje, tradycja Kościoła, że szybko się robi ciemno, a długo rano jest ciemno, to sprzyja to takiemu wyciszeniu przy gdzieś świecy, przy obrazku takim dyskretnym jakiejś pobożności prywatnej.
Dobrze, zaczynamy w takim razie naszą drabinkę, przestawiamy i schodzimy do naszych wewnętrznych głębi, a pomoże nam w tym czytanie z Księgi Izajasza, rozdział 11, wersy od 1 do 10.
Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pana. Upodoba sobie w bojaźni Pana. Nie będzie sądził z pozorów, nie wyrokował według pogłosek, a raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok.
Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą i ciele i lew paść się będą społem. I mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę igrać będzie na norze kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą, ani zgubnie działać po całej świętej mej górze. Bo kraj się napełni znajomością Pana, na kształt wód, które przepełniają morze. Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą z modlitwą i sławne będzie miejsce jego spoczynku.
Proszę księdza, jest to wizja rzeczywistości pełnej harmonii. Czy to należy tak rozumieć, że wszystkie wilki ze wszystkimi barankami będą żyć w pokoju i wszystkie pantery ze wszystkimi koźlęciami będą mogły spokojnie leżeć razem i dzieci będą mogły sobie igrać na norach wszystkich węży? Czy po prostu, że będzie to możliwe? Że będzie to możliwe, że tak się wydarzy, ale nie musi tak zawsze być.
Będzie to możliwe. Coś takiego podobnego będzie się zapewne działo, bo ja myślę, że ludzie z tej możliwości skorzystają. Może nie wszyscy, ale skorzystają. Ale że będzie się działo to we wszystkich, bo gdyby, proszę Państwa, miało się jedna taka nora, jedna taka klatka, gdzie są niedźwiedzica i dzieci, tam się nic nie dzieje złego, to już by się stało. Proszę Państwa, ile ja widziałem w życiu kapitalnych zdjęć, kiedy kot bawi się z myszą, kiedy pies bawi się z kotem i nic na siebie nie warczą, wręcz przeciwnie, prowokująco się zachowują, ale widać, że to jest wszystko zabawa, zabawa i zabawa. Więc pojedyncze takie egzemplarze, że się tam świniak zaprzyjaźnił z jakimś wilkiem, to w świecie są, ale powszechnie będzie to już inna relacja. To odnowi się nasza rzeczywistość. Odnowi się nasza rzeczywistość. Tu anegdota przyszła do pani do cyrku z ogłoszenia, że poszukują pracy pracowników, ale dyrektor mówi, taka szczupła, malutka pani, niestety nie mamy dla pani miejsca, Bo to chodziło o tresurę lwów. No rozumiem, ale mogę sobie na nie popatrzeć? No państwo idzie tam popatrzeć. No, pół godziny nie ma, godziny nie ma, dyrektor zaciekawiony idzie. Co tam się będzie działo? Patrzy, a ona teraz tymi lwami rozkazuje, rzuca o ścianę, krzyczy na nich. One chodzą jak ptusie przy nim. I on mówi, biorę panią, pani jest świetną treserką. Gdzie pani do tej pracowała czasu? A ona mówi, w gimnazjum. To dla wszystkich pocieszenia, którzy mają trudne chwile w tej placówce oświatowej.
I teraz, czy my mamy oczekiwać w naszym życiu takiej sytuacji, że z kimś się straszliwie nie zgadzam, z ojcem, z matką, załóżmy w rodzinie. I czytam to czytanie i myślę sobie, kurczę, ja bym bardzo chciał żyć w pokoju z tym człowiekiem, a nie mam kompletnie na to sposobu. Czy to właśnie Bóg ma mi to, że tak powiem, załatwić? Ma mi w tym pomóc?
Tak, my już mamy Królestwo Boże budować w tej chwili, cały czas. I to jest właśnie, Adwent jest na to, żeby przyjrzeć się sobie uczciwie, bardzo. Tutaj będzie w dzisiejszych czytaniach taki zwrot, żeby nie sądzić po pogłoskach, po pozorach. Żebyśmy właśnie uświadomili sobie, jacy jesteśmy beznadziejni, przepraszam za słowo głupi, kiedy chcemy o człowieku wydać wyrok, czy on jest dobry, czy on jest zły. Uczynki, a owszem, tak. Ale dlaczego ten człowiek te uczynki czyni? Nie wiadomo. Na to trzeba będzie światła Bożego, które przeniknie nasze serca, a Adwent nas będzie do tego właśnie zbliżał.
Tu jest tak napisane, że Bóg rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, uśmierci bezbożnego, czyli będzie robił porządek. A przecież tak jest, że Bóg to właśnie jest ten, który miłosierny jest, który ma nas przed grzechem ratować, a niekoniecznie nas chłostać i uśmiercać przez grzech.
No tak, tylko proszę pamiętać, że to nie jest tak, że to Pan Bóg wciska ludzi do piekła, tylko oni sami idą. Wielokrotnie o tym mówiliśmy w audycji. I to inicjatywa, gdzie ja chcę iść, pierwszy pomysł to jest pomysł człowieka, nie Pana Boga. Pan Bóg może akceptować, znaczy akceptować, akceptuje wszystkie nasze wybory, tylko chodzi mi o to, że może się mu to podobać, może mu się to nie podobać, ale nie naruszy wolności człowieka. Nie naruszy nigdy wolności człowieka. Drodzy Państwo, nie wiem, czy się zgodzicie, ale przypominamy sobie nasze dzieciństwo i to, żeśmy dostali klapsa albo całe lanie może od taty. Ciekawe, ilu z was, ilu z nas by powiedziało, że bardzo dobrze mu to lanie zrobiło. Bardzo dobrze. Także Pan Bóg teraz jako dobry ojciec też musi się nieraz posłużyć jakąś taką upokorzeniem człowieka, przytarciem mu trochę nosa, żeby on nie szalał, nie oddawał się szatanowi we władzę. No i tak, ale zrobi to tylko z miłości i jak najdelikatniej można. Jak najdelikatniej można.
Tu jest napisane, że wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości, rozumu, rady, męstwa Czyli duch sprawia, że różdżka, że człowiek, że pokolenie, że szczep nabiera właśnie znaczenia ponadczasowego, jest błogosławiony. Z nami też tak może być, że Bóg sprawi, że moje życie nagle nabierze sensu, będzie komuś potrzebne na przykład.
Ono ma sens, jest potrzebny, tylko my tego nieraz nie widzimy. My widzimy, że moje życie miałoby sens, gdybym ja był wykładowcą, aktorem, politykiem, a ja pracuję na zajezdni, to jeszcze nie jeżdżę tramwajami, tylko reperuję transformatory na przykład. Ale to życie ma sens. Wielki, ogromny sens. Jesteśmy niepowtarzalni w oczach Boga. W prostocie ludzkiej odkrywa się tyle wielkich skarbów. Także nie wycofujmy się na jakieś stracone pozycje, że jestem pomyłką w planie Pana Boga, tylko każdy z nas może się codziennie przyczynić do budowania Królestwa Bożego. I już się tutaj zrobiąc taką zajawkę Jego.
Za chwilę fragment listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian.
Księga. Księga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian, rozdział 15, wersy od 4 do 9.
Bracia, to co niegdyś zostało napisane, napisane zostało dla naszego pouczenia, abyśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma, podtrzymywali nadzieję. A Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Mówię bowiem, Chrystus stał się sługą obrzezanych dla okazania wierności Boga i potwierdzenia przez to obietnic danych ojcom oraz po to, żeby poganie za okazane sobie miłosierdzie uwielbili Boga, jak napisano. Dlatego oddawać Ci będą cześć między poganami i śpiewać imieniu Twojemu.
To chyba rzadkie w Piśmie Świętym takie określenie, że Bóg nas przygarnia. Święty Paweł mówi o tym, żebyśmy przygarniali siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął nas. Ku chwale Boga.
Tak, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że niejednokrotnie jest to użyte i niejednokrotnie Pan Bóg używa różnych słów na określenie jakiegoś zjawiska, jakiejś rzeczywistości, bo nie ma jednego słowa, to nie istnieje takie słowo, żeby trafić od razu w dziesiątkę. Trzeba postrzelać z tych starych nabojów, żeby trafić w prawdę. I przygarnął, dobry wyraz, bo proszę Państwa, jak ja kogoś przygarniam, przytulam, to nie ma siły, nie ma zmiłuj się, muszę go przytulić do siebie i on się staje bliski mojemu sercu. Z kilometra zrobiło się 50 centymetrów. Ja oczywiście żartuję z tymi liczbami, ale tak jest. Nie mogę powiedzieć, przytul się do mnie, ale niech się twoje serce nie zbliża do mnie. Albo przytulam z sercem, albo nie przytulam bez serca. Dlatego tu chodzi, Chrystusowi chodzi, żebyśmy te wszystkie znaki, te wszystkie sprawy rozpatrywali w kontekście właśnie relacji do Chrystusa. No, tu mówiłem na przykład dzisiaj w katechizmie o sensie Adwentu, ale w istocie polega to na tym, że Chrystus się rodzi, że to będzie rocznica Jego przyjścia na świat. I od razu tam demony się kręcą, bo zastępy anielskie muszą Chrystusa bronić. Dlatego jest to czas właśnie takiej przymknięcia oczu, żeby nie przestając chodzić oczywiście w rzeczywistości, żeby jednak spojrzeć w górę.
Czy patrząc w górę, proszę księdza, będzie nam łatwiej siebie przygarniać nawzajem?
Proszę Państwa, bliskość człowieka, ja zaczynam od nowa. Bliskość człowieka jest błogosławieństwem i ogromnym krzyżem. Nie ma takiego drugiego krzyża na świecie jak drugi człowiek. Oczywiście nie każdy, ale mieszkanie pod jednym dachem, dzielenie się wszystkim w prawdzie, wyzwanie, by mieszkać w prawdzie, w pokoju, tak jak stawia się tutaj za wzór małżonkom, no to odpowiedź jest jedna, tak i nie. Będzie łatwiej, ale będzie trudniej. Jak nie rozmawia mąż z żoną wiele tygodni, no to oni się nie pokłócą, jeśli dalej będą nie rozmawiać. Ale nierozmawianie jest gorsze, niż gdyby się tu jedna burza kłótni przewaliła przez to. Jakoś pozwoliłem sporo nawiązać kontakt. Więc to różnie bywa, jednoznacznej odpowiedzi tutaj nie ma, czy to jest łatwe, czy trudne.
Czyli mimo, że wierzymy i prosimy Boga o pomoc, powinniśmy mieć w sobie zgodę na trudności.
O tak, zgodę na trudności. Pamiętaj, że te trudności są błogosławieństwem, nie wszystkie, ale przypominam, czego się bali najbardziej 19-letni mężczyźni w Polsce za PRL-u, a co potem najbardziej wspominali ze łzami w oczach, płacząc, płacząc. No, chodzi o tych, którzy mieli iść do wojska. Załatwiali wszystkie cuda, jakie są możliwe, żeby do wojska nie pójść, a jak poszli i wracali, no to tylko było wojo. Jeden temat był wojo. Kumple z woja. Także Pan Bóg, my mamy swoje obawy, a Pan Bóg i tak zrobi to, co będzie chciał.
Tu jest bardzo ważna wskazówka dotycząca naszej lektury Pisma Świętego. To, co niegdyś zostało napisane, napisane zostało dla naszego pouczenia, byśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma, podtrzymywali nadzieję. Czyli co, mamy czytać Pismo Święte, żeby być w dobrej kondycji duchowej, tak rozumiem.
No, w dobrej duchowej kondycji. I byli apostołami nadziei. Marazm się przewala przez wszystkie środowiska. Coraz więcej chyba rozmów kończy się i tak to będzie, nic z tego nie będzie. A Chrystus chce pokazać, że niekoniecznie. Że On ma swoje armie, swoje chwyty, swoje rozkazy. To jest inna mentalność. Gdyby chodziło o stanięcie z diabłami do konfrontacji takiej bez Chrystusa, bez Jego ofiary, to bylibyśmy żenująco śmiesznie rozwaleni w 30 sekund albo 23.
Tu jest też napisane, że powinniśmy, dobrze będzie, jeśli będziemy te same uczucia żywić do Boga i do naszych bliźnich. Jak to możliwe, proszę księdza?
No tak, chociaż one nie są takie same. Ja myślę, że jak chłopak spotyka się z dziewczyną, mówi, że jakaś ty piękna, jakaś wspaniała, serce mu wali, cudownie wyglądasz, daj na siebie popatrzeć. Po latach religijności się już takich wrażliwości nie ma. No Pan Bóg jest, odmawiamy modlitwy nieraz mniej gorliwie, nieraz bardziej gorliwie. Notabene po rozproszeniach modlitwie możemy dużo przeczytać o sobie. Dużo dowiedzieć się o samym sobie, ale to taka tylko uwaga.
Jak przekładać relacje z Bogiem na nasze codzienne relacje? Tak czasem bywa, że nawracamy się, jesteśmy jakby olśnieni, tak jak ksiądz powiedział, zakochanie, a wokół nas stare relacje. Nasza rodzina, z którą jesteśmy pokłóceni jak pies z kotem. Wydaje nam się, że jesteśmy może lepsi, może olśnieni, a tamci są w ciemnościach. Jak być w relacji w takiej sytuacji?
I właśnie chodzi o to, żebyśmy poszli z misją tej rzeczywistości, którą głosił Chrystus, misją rzeczywistości pełnej szczęścia, pokoju, dobroci. To jest wielka, wielka obietnica i przypomnienie obietnicy, którą Bóg kiedyś złożył Żydom, że On ich wyzwoli z powrotem do pełni szczęścia. I w Chrystusie to się realizuje.
A jak moi bliscy nie będą chcieli przyjąć tej nowiny?
Oczywiście trzeba zamówić mszę, modlić się i pościć, ale proszę pamiętać, że Łotr dobry nawrócił się trzema zdaniami. To trwało 30 sekund. Nie był nigdy na nabożeństwie jakimś niepobożnym, nie odmawiał pobożnych modlitw, tylko był łotrem. A 30 sekund wystarczyło, żeby przerzucić zwrotnicę ku niebu. Każdy z nas jest wolny. Możemy dzisiejszego poranka czy wieczoru też wrócić, otrzymać dary duchowe. Bogu się nigdy nie znudzi odpuszczenia nam grzechów. To bardzo optymistyczne zdanie i też pocieszające.
Za chwilę fragment Ewangelii.
Księga.
Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 3, wersy od 1 do 12.
W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swe grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień rzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia. Lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On z was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Pustynia Judzka wygląda trochę jak Bieszczady, tak przyrównuję. Oczywiście to są takie wzgórza o wiele bardziej gęste niż akurat te nasze polskie góry. Wyschnięte kompletnie i suche. I to ogromne przestrzenie, suche, wyschnięte kopy górskie. Ktoś tam wychodzi i woła. Po co? Po co wołać na pustyni?
Jeszcze przypomnę, jak apostołowie wrócili z pierwszej misji apostolskiej, Jezus opowiadali z entuzjazmem, co ich spotkało. Jezus powiedział, idźcie i odpocznijcie nieco. Nieco odpocznijcie. Odpoczynek Pana Boga jest specyficzny, chociaż nie jest to odkrycie Ewangelii i Biblii, bo to wiedzieli ludzie świeccy. Ja pamiętam, Ludzie świeccy, studenci, jak się chodziło po górach, to zaraz pierwszego dnia dostałem lekcję od takiego kolegi studenta, który właśnie był starym wygą. I mówił: Piotr, jak się zatrzymujemy, to nie siadaj. Możesz się napić trochę wody, też nie za dużo, ale nie siadaj. Musimy stać, cały czas stać, chociaż już chętnie by się, jak to mówią, klapło na ten stołeczek jakiś, czy po prostu na ziemię. Jezus mówi o odpoczynku jako tym, który ma wzmagać mojego ducha, a nie tylko, że przestaną mi boleć mięśnie, czy przestanie mi boleć tam zadra w jakimś palcu. Że uporządkujemy swojego ducha. O to chodzi mu w tej całej pracy duchowej.
O co chodzi z tym wołaniem na pustyni?
Na pustyni człowiek spotyka Boga i siebie. I to nawet spotkanie z sobą samym jest ogromnie ważne. Nie ma się czym zająć, nie ma co robić. Zostaje nam się modlić albo myśleć, albo przeklinać. Ale pustynia była zawsze miejscem spotkania z Panem Bogiem, bo powtarzam, było tam czas na to, żeby nie było w co ręce włożyć. Można sobie było pooglądać jakieś krzaczki wyschnięte, czy jakieś zwierzątka, które tam biegały. Ale było się sam na sam z Bogiem. Proszę Państwa, takiej pustyni każdy ksiądz doznał na rekolekcjach seminaryjnych czy kapłańskich. Niektóre nie trafiały do mnie, ale parę razy było to coś nieprawdopodobnego. Przez kilka dni milczenia, kiedy człowiek już stawał się jakiś taki, ja przepraszam za porównanie, pod wpływem narkotyku, widział więcej, czuł więcej, mówił odważniej, mówił mądrze, przestawał się bać tak. To jest... Pamiętam, jeden kolega już tak wyczerpany tym silencjum trwającym przez rekolekcję powiedział, już do kaloryfera myślałem, że coś powiem, że się odezwę, żeby mi zawtórował. Dla niektórych jest tak ciężko. Proszę Państwa, absolutna większość ludzi w Polsce i na świecie nie miała takiego dnia, żeby nic nie mówić jednego. Jednego dnia, żeby nic nie mówić. A proszę mi wierzyć, że będzie to trochę złe porównanie, to jest jak narkotyk. Zaczynasz widzieć wizje, których do tej pory żeś nigdy nie widział, tylko że nie wywołane chemią, a wywołane pracą serca, sumienia i miłości Bożej. Bo na pustyni człowiek jest taki biedny, taki jaki jest, bez szatek, bez strojów, jest bezradny i to jest prawda o człowieku. Na pustyni człowiek jest bezradny. Jak nie będzie z litości jakiegoś deszczu, jak się przyjaciele odwrócą i powiedzą, co ja będę nosił to żarcie im. Pustynia jest, dlatego może taka nędza na pustyni, ta nędza człowieka, który pasuje do pustyni, sprawia, że tam Pan Bóg każe wołać. Zresztą z każdego miejsca mówi Pismo Święte, módlcie się nieustannie. To jest odpowiedź też na to pytanie.
Przygotujcie drogę Panu.
Do Pana można pójść tylko prostą drogą. Pan Bóg nie zna kombinowania, nie zna krętactwa. Pan Bóg jest czysty. Tak, tak, nie, nie. My natomiast szybko się uczymy w tym świecie wplątywać się w tą pajęczynę zła i potem są kłopoty. Idziemy do Boga, żeby nam pomógł się wyprostować, bo to jeśli wyprostujemy ścieżki, to oczywiście mocą Chrystusa, a nie swoją.
Czyli nasze drogi są pokręcone.
Są pokręcone. Każde kłamstwo to jest pomyślana droga.
Każde kłamstwo to jest pomieszana dobro ze złem. My mamy tak pokombinowane sprawy, że jakbyśmy spojrzeli na to, to gorzej niż jakiś układ systemu informatycznego. Tak jest to dla nas tabula rasa, ale my tego nie znamy, ale jednak z tego korzystamy i tak jak mówię, produkujemy nieraz myśli takie fałszywe, zgubne.
Jak mamy prostować te ścieżki?
Proszę Państwa, ścieżki, powiedziałem, przygrywką do takiego czegoś jest zawsze szatan i kłamstwo. I on. Co się da naprawić? Co się da naprawić? Odnieść, przeprosić, przypomnieć się, upokorzyć się, jeśli trzeba przed kimś. To są te metody takie ogólne. Słowo wyjaśnienia, słowo przeproszenia. Tutaj my panowie, przepraszam, że tak chyba mamy większą łatwość z tym. Faceci też się pogodzą, ale jak się pogodzą, to se tak, jak to mówiąc, z dubeltówki się ucałują. I 2-3 razy mi się to zdarzyło. I krótka piłka, nie ma analiz. Kobiety natomiast się przeproszą, ale jeszcze analizują, ale jeszcze chciałem coś dodać i takie to wychodzi różne nieraz to chęć poprawy.
Tu jest napisane, że bliskie jest Królestwo Niebieskie. Proszę księdza, czy ono wciąż jest bliskie? Czy ono już jest u nas, w nas? Jak to osądzać? Czy mamy czekać na nie?
To się dzieje na zasadzie powolnego wchodzenia w tę rzeczywistość. Proszę zwrócić uwagę, że w Piśmie Świętym nie ma nic. Chrystus zrobił nagle swoje cuda i był taki gwałtowny w niektórych sprawach, ale wiedział generalnie, że do jego nauki muszą dorosnąć ludzie. Nie mówił na krzyżu z goryczą, to ja tyle się spalałem, tyle robiłem, a wy mnie krzyżujecie teraz. Nie mówił tego. Jest blisko, do niego trzeba wejść, on zaprasza. Królestwo Boże jest wtedy, kiedy jesteśmy w stanie łaski, kiedy zależy nam na miłości. Są tacy cisi pracownicy Królestwa Bożego. Cisi pracownicy Królestwa Bożego. Oni już są, oni działają, oni swoją misję pełnią i wielu ludzi już jest napełnionych Duchem Świętym. Jeśli nie w całości, to w jakimś stopniu. No i to jest właśnie robota dla każdego z nas, adwentowa robota.
Jan Chrzciciel mówił, że każde drzewo, które nie wydaje owocu, dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Jak ocenić, czy wydajemy dobry owoc, czy zły owoc?
Myślę, że szatan kusił największych świętych, że oni żyją jak pomyleni, głupi, bezsensowni. Trzeba słuchać Ewangelii przełożonych. Nawet ludzie świeccy mają przełożonych, bo przełożoną kobiety jest mąż, a przełożonym męża jest kobieta. No i też tam muszą mieć swoje zasady i to warunki mieszkania, współżycia wzajemnego pod jednym dachem, bo jak tego nie zrobią, to się pogubią. To jest trudne, to też, bo nie każdy taki uczynek, który kogoś przyprawi o radość, czy ulży mu w cierpieniu, jest dobrym uczynkiem. Dobre uczynki szczególnie widzi się po latach. Myślę, że jeśli ktoś postępuje według przykazań, stara się postępować według przykazań, stara się być dobrym, ale mądrze dobrym właśnie dla potrzebujących i tak dalej, to nie ma szans, żeby pobłądził. Kiedyś trafi do tego swojego hotelu czy obozowiska.
Ale można być krótki, no proszę Państwa, to jest tak oczywiste w pewnych sytuacjach, kiedy ludzie odwiedzają przed świętami tych chorych w szpitalach i więźniów w więzieniach. No ewidentnie dobry uczynek, Jezus kazał tak robić. Motywacje u tych różnych ludzi mogą być różne, to jest inna sprawa. Podać komuś kromkę chleba, powiedzieć bratu prawdę, z miłością, z miłością ją powiedzieć. No to wszystko jest dla nas tak oczywiste, ale to jest właśnie budowa, sposoby na budowę Królestwa Bożego.
Czy my się mamy bać, że zostaniemy wycięci i wrzuceni do ognia?
No, na pewno nie napisał tego Bóg w Biblii jako ciekawostkę. Nie zamieścił tego jako taką lotną informację, ale przypomniał, o czym mamy patrzeć z naszego punktu widzenia, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest spełnienie zbawienia, a największą tragedią człowieka byłoby potępienie go. Ale ten schemat działał, działa i będzie działał do końca świata.
Pozostając w tej atmosferze adwentowej oczekiwania, za uwagę dziękuję Państwu i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Księga.
Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.